W świecie, gdzie innowacja napędza gospodarkę, Polska wyłania się jako dynamiczny lider, kształtując globalne rynki za pomocą swoich unikalnych produktów i usług. Znana z przełomowych osiągnięć i wybitnej jakości, Polska zdobywa uznanie na międzynarodowej arenie jako kuźnia nowoczesnych rozwiązań technologicznych i inżynieryjnych. Od luksusowych jachtów pływających po najbardziej prestiżowych wodach świata, przez innowacyjne systemy płatnicze, które rewolucjonizują codzienne transakcje, po inteligentne rozwiązania logistyczne przekształcające sektor e-commerce, Polska nieustannie zaskakuje i inspiruje. Polska, leżąca w sercu Europy, pełni kluczową rolę w geopolitycznej równowadze kontynentu. Zajmując strategiczną pozycję między wschodem a zachodem, Polska służy jako brama do Europy dla krajów wschodnich oraz jako kluczowy punkt tranzytowy dla towarów i usług zmierzających na wschód. Dzięki swojemu położeniu Polska jest jednym z najważniejszych krajów w strukturze bezpieczeństwa europejskiego, będąc członkiem zarówno Unii Europejskiej, jak i NATO. Polska jest dziewiątym co do wielkości krajem w Europie pod względem liczby ludności, z populacją przekraczającą trzydzieści osiem milionów mieszkańców. Gospodarczo, z P K B wynoszącym około osiemset pięćdziesiąt miliardów dolarów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, Polska zajmuje dwudzieste pierwsze miejsce na świecie pod względem wielkości ekonomii. Gospodarka Polski charakteryzuje się dynamicznym sektorem usługowym, rozwiniętym przemysłem i rosnącym sektorem technologicznym, co przyciąga inwestycje zarówno europejskie, jak i międzynarodowe. Polska graniczy bezpośrednio z siedmioma krajami, co sprawia, że jest centralnym punktem dla działalności handlowej w regionie. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wartość eksportu z Polski wyniosła ponad trzysta pięćdziesiąt miliardów dolarów, co świadczy o jej silnej pozycji handlowej. Polska eksportuje szeroką gamę produktów, od maszyn i urządzeń, przez środki transportu, po produkty rolno-spożywcze, co wskazuje na zróżnicowaną i elastyczną gospodarkę. Jako członek NATO od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Polska odgrywa znaczącą rolę w regionalnych strategiach bezpieczeństwa, szczególnie w kontekście rosnących napięć na wschodnich granicach Europy. Polska aktywnie uczestniczy w misjach pokojowych i jest gospodarzem ważnych instalacji wojskowych, które wzmacniają bezpieczeństwo regionu. W ramach Unii Europejskiej Polska skupia się na wzmocnieniu współpracy regionalnej i rozwoju wspólnych projektów infrastrukturalnych i energetycznych, które zwiększają jej wpływ i stabilność. Polska przemysłowa rewolucja uczyniła ją jednym z czołowych producentów w Europie, z kluczowymi sektorami takimi jak motoryzacja, elektronika i maszyny przemysłowe. Produkcja przemysłowa stanowi około czterdzieści procent całkowitego P K B kraju, a wartość dodana brutto w przemyśle przekroczyła sto trzydzieści miliardów dolarów w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Polska jest również wiodącym eksporterem w regionie, z eksportem towarów przemysłowych osiągającym wartość dwieście trzydzieści miliardów dolarów w tym samym roku.
Innowacje i rozwój technologiczny napędzają polski sektor produkcyjny. Polska inwestuje znaczące środki w badania i rozwój, co skutkuje coraz większą liczbą patentów i innowacji wprowadzanych na rynek. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wydatki na badania i rozwój wzrosły do jednej i czterdziestu pięciu setnych procent P K B, co świadczy o zobowiązaniu do promowania innowacyjności i konkurencyjności na międzynarodowej arenie. Polska jest jednym z czołowych producentów i eksporterów żywności w Europie, co wynika z innowacyjnego podejścia do rolnictwa i stosowania zaawansowanych technologii. Kraj ten zajął czwarte miejsce w Unii Europejskiej pod względem wielkości produkcji rolniczej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, z wartością produkcji wynoszącą około trzydziestu miliardów euro. Polska jest również liderem w produkcji niektórych kluczowych produktów, takich jak jabłka, z rocznym eksportem przekraczającym jedną i dwie dziesiąte miliona ton, co stanowi około dwadzieścia pięć procent całkowitego europejskiego eksportu. Sektor rolny w Polsce korzysta z nowoczesnych metod produkcji, w tym z zastosowania biotechnologii i zrównoważonych praktyk rolniczych, co przyczynia się do zwiększenia wydajności i jakości produktów. Polskie rolnictwo specjalizuje się również w ekologicznej produkcji żywności, z rosnącym areałem upraw ekologicznych, który w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wyniósł ponad pół miliona hektarów. Taki rozwój nie tylko zwiększa konkurencyjność polskich produktów rolnych na rynkach międzynarodowych, ale także odpowiada na rosnący popyt konsumentów na zdrowsze i bardziej zrównoważone produkty. Polska stała się znaczącym graczem na rynku globalnym dzięki innowacyjnym produktom i usługom, które przyciągają uwagę konsumentów i inwestorów na całym świecie. W szczególności polski sektor jachtowy zyskał międzynarodową sławę, produkując w dwa tysiące dwudziestym drugim roku ponad dwadzieścia dwa tysiące jednostek, co stanowi około osiemdziesiąt procent produkcji jachtów w całej Europie. Polska nie tylko dominuje w tej branży, ale także eksportuje większość swoich jachtów do krajów takich jak Francja, U S A czy Norwegia, zdobywając uznanie za wysoką jakość i luksusowe wykończenie. Ponadto Polska zrewolucjonizowała płatności cyfrowe przez system BLIK, który zyskał ponad osiem milionów aktywnych użytkowników od swojego wprowadzenia w dwa tysiące piętnastym roku. System ten umożliwia błyskawiczne płatności mobilne, które są akceptowane przez dziewięćdziesiąt dziewięć procent terminali w Polsce, co stanowi znaczący krok naprzód w kierunku stania się społeczeństwem bezgotówkowym. Na dziś to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Zachęcam do pozostawienia subskrypcji oraz like i słyszymy się w kolejnym materiale.